Jak energia ze słońca i energia z wiatru przez 12 miesięcy daje te same wolumeny, bo latem, kiedy mamy dużo słońca w Polsce, mniej wieje, bo zimą, kiedy mamy mniej słońca na niebie, wieje wiatr. I przez 12 miesięcy potrzebujemy w bilansie energetycznym kraju. Jeśli wy nie rozumiecie takich podstaw, to ja już przepraszam, zachęcam powrót do szkoły.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Myślę, że wszyscy byśmy chcieli niższych rat kredytów, natomiast byłbym ostrożny i chciałbym zaapelować do wszystkich o ostrożność z mówieniem, że któraś z instytucji naszego państwa ograbia wszystkich Polaków. Jeżeli pan poseł ma takie informacje, to prokurator generalny jest związany z waszą koalicją, szef Komitetu Stabilności Finansowej, minister finansów jest związany z waszą koalicją. Proszę działać, jeżeli ma miejsce grabież. Jeżeli natomiast jest to tylko przenośnia, to proszę informować Polaków, że używa pan bardzo radykalnej przenośni. Przechodzimy do kolejnego wystąpienia. Pan poseł Michał Wawer, Konfederacja. Proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, trzeba sprostować kilka mitów i fałszów, które koalicja rządząca opowiada na temat swojej ustawy. Po pierwsze, zamrożenie cen prądu to nie oznacza, że prąd będzie tańszy. Oznacza tylko, że część ceny tego prądu jest przerzucona na państwo, na podatników i w dłuższym terminie, ponieważ są to pieniądze pożyczane przez obecny rząd, brane na kredyt, będzie się to przekładać też na wyższą inflację w przyszłości. Po drugie, nie jest prawdą, że ceny prądu, że rachunki nie wzrosną w przyszłym roku, że będą ustabilizowane, jak twierdzi pani minister nawet na swoich mediach społecznościowych. Po pierwsze, ta ustawa nie obejmuje całego przyszłego roku, tylko obejmuje okres do 30 września i po 30 września można się spodziewać, że ceny radykalnie wzrosną. Po drugie, opłata mocowa wliczana do rachunków za prąd jest utrzymana, zamrożona tylko do 30 czerwca i już od lipca spowoduje jej powrót, wzrost rachunków za prąd. A po trzecie, obecny rząd kilka miesięcy temu podniósł VAT na prąd do 23%, co w oczywisty sposób przekłada się na wzrost rachunków, bo zamrożenie cen prądu jest tylko w kwotach netto, a kwota brutto, czyli ta uwzględniająca VAT, wzrośnie, wzrasta już w tej chwili. Po trzecie, nie jest prawdą, że to zamrożenie, przedłużenie zamrożenia jest dla wszystkich, dlatego że ta nowa ustawa nie obejmuje przedsiębiorców. I my to zobaczymy w cenach, tym razem nie prądu, tylko w cenach towarów i usług. Dlatego że jeżeli przedsiębiorcy będą musieli sobie poradzić z wyższymi, skokowym, radykalnym wzrostem cen prądu potrzebnego w ich przedsiębiorstwach, to my po prostu jako konsumenci wszystko to zobaczymy w cenach towarów i usług, zobaczymy w inflacji i zobaczymy już niedługo. To, co proponuje rząd, ta ustawa, tak samo jak poprzednie rozwiązania, które wprowadzał PiS, to nie jest w ogóle rozwiązanie problemu.
To jest rozwiązanie doraźne, tymczasowe, łagodzące skutki kosztem tego, ile musimy jako podatnicy wyłożyć czy pożyczyć, natomiast nie rozwiązuje problemu bardzo wysokich kosztów produkcji prądu w Polsce. I rozwiązaniem tego problemu nie jest manipulowanie cenami, nie są socjalistyczne ceny maksymalne, tylko jest doprowadzenie do tego, żeby prąd był tani. Po pierwsze, żeby był tani u końcowego odbiorcy i to można osiągnąć, likwidując narzut podatkowy. W cenie prądu jest całe mnóstwo rozmaitych opłat i podatków. VAT, akcyza, opłata mocowa, opłata przejściowa, opłata OZE, opłaty za emisję dwutlenku węgla. Podejrzewam, że wielu Polaków o dużej części z tych opłat nigdy nawet nie słyszała, ale co miesiąc je opłacają. Te opłaty, jeżeli wyrzucimy do kosza, to będziemy mieli faktycznie najtańszy prąd w Europie. Po drugie, trzeba zadbać o to, żeby prąd w Polsce był produkowany tanio. I tego się nie da osiągnąć wiatrakami ani elektrowniami słonecznymi. To można osiągnąć, budując elektrownie jądrowe, które mogą być źródłem taniego i stabilnego prądu, ale niestety zarówno za PiS-u, jak i za Platformy budowa elektrowni jądrowych posuwa się bardzo, bardzo ślamazarnie. Po drugie, można to osiągnąć, budując elektrownie geotermalne. I to jest potencjał, który jest w Polsce w ogóle niewykorzystany, ani przez poprzedni rząd, ani przez obecny, a właśnie potencjał geotermalny Polski mógłby być źródłem jeszcze tańszego i jeszcze bardziej stabilnego, bezpiecznego prądu niż ten z elektrowni jądrowych. Wysoka Izbo, ceny prądu to jest kwestia bytowa oczywiście, kwestia jakości życia Polaków, ale to jest też kwestia rozwojowa. Tani prąd, tanio produkowany prąd jest warunkiem tego, żeby polska gospodarka była konkurencyjna, żebyśmy mieli rozwój gospodarczy, dlatego że tani prąd jest podstawowym surowcem we wszelkich inwestycjach gospodarczych opartych o wysokie technologie. I tego się nie da się zapewnić tak taniego prądu na potrzeby całej gospodarki poprzez ręczne sterowanie cenami, poprzez mrożenie cen. Mrożenie cen nie rozwiązuje problemu drogiej produkcji prądu, wysokich kosztów produkcji prądu. Ten problem, ten skok rozwojowy, jaki niesie ze sobą tani prąd, można osiągnąć tylko poprzez zapewnienie właśnie taniej produkcji prądu, poprzez zmianę strukturalną, reformę tego, jak wygląda polski model gospodarczy, polski model energetyczny. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Krzysztof Mulawa, Konfederacja.
Panie Marszałku, pani minister, nieobecna, ale nadal będę chciał zadać to pytanie. Pani minister, kto zrobił krzywdę, pani minister, i dlaczego pani robi wszystkim Polakom krzywdę, mówiąc, że energia będzie tańsza? No nie, energia będzie droga, nadal droga, tylko że my będziemy przelewali z pustego w próżnię.
Został przedstawiciel ministerstwa w ławach i chciałem się zapytać, z 25 gigawatów, które dzisiaj Polska ma zapotrzebowania, pan Cieciura tutaj chwalił się, że takie postępy w fotowoltaice, to ile z 25 gigawatów zapotrzebowania dzisiaj generowane jest w taki dzień zimowy i niesłoneczny z fotowoltaiki? Otóż, szanowni państwo, to jest okrągłe zero. Przestańmy mówić o fotowoltaice, że fotowoltaika nas zbawi. Nie. Na razie nas zbawia i przez długi czas będzie nas zbawiał węgiel i gaz, który teraz stanowi w tej chwili 78% naszego zapotrzebowania.
Pan poseł Krzysztof Szymański, Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie! Polski i europejski system energii jest po prostu chory. Ale jeżeli jesteśmy chorzy, jeżeli mamy katar, to wpychanie waty w nos w niczym nam nie pomoże, a ta metafora chyba najlepiej oddaje naturę tego projektu. Mrożenie cen to udawanie, że energia jest tania, a przyczyną drogiej tak naprawdę energii jest między innymi polityka klimatyczna, są uprawnienia do emisji CO2. I w taki sposób można uzasadnić dowolne źródło energii, że jest absurdalnie drogie. Wystarczy wprowadzić odpowiednio wysoki podatek na cokolwiek i wtedy wszystko jest drogie. OZE też może być bardzo drogie, jeśli będzie bardzo mocno opodatkowane. Stąd moje pytanie, kiedy rząd zamierza rzeczywiście pomóc Polakom? Kiedy zamierza wypowiedzieć politykę klimatyczną? Kiedy rząd zamierza skończyć z Europejskim Zielonym Ładem?
Dziękuję bardzo.
Kiedy obniży VAT na energię?
Pan poseł Jarosław Sachajko, Republikanie.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, pani minister, Wysoka Izbo. Jakby pani minister mogła powiedzieć Polakom, ile kosztował ETS przed 2014 rokiem, kiedy pani premier Ewa Kopacz zgodziła się na uwolnienie cen, bo wówczas to było około 10-15 euro, a teraz 50 do 90. Tak skacze ta opłata, ale może będzie łatwiej pani minister powiedzieć, jaki procent właśnie tego podatku unijnego jest w cenie energii. I ostatnia rzecz, kiedy będą realne dotacje do biogazowni, abyśmy mieli polskie, stabilne, ekologiczne źródło energii. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Teraz zabierze minister klimatu i środowiska pani Paulina Hennig-Kloska.
Panie marszałku, panie posłanki, panowie posłowie, muszę przyznać, że liczba fake newsów, pomówień i nieprawd, półprawd przebiła nawet Twittera. Jesteście państwo lepsi niż na Twitterze dzisiaj, muszę powiedzieć, ale po kolei, bo niektórzy dołączyli do naszej bardzo ważnej debaty na samej końcówce i kompletnie nie słyszeli, co mówiłam. Szanowni państwo, kłamstwo pierwsze. Drastycznie wzrosną ceny dla MŚP i JST jednostek użyteczności publicznej. To jest po prostu potworne kłamstwo. To jest nieprawda. Prawda jest to, co powiedział przed chwilą pan poseł, dziękuję bardzo, że dzisiaj ceny w kontraktach są niższe niż cena maksymalna w ustawie dla małych, średnich przedsiębiorstw, dla jednostek samorządowych, dla szpitali, dla przedszkoli. Spokojnie, nic się nie martwcie, robimy wszystko. Młode Polki, młodzy Polacy, drodzy uczniowie, studenci, którzy nas tu odwiedzają, żeby energia dla waszych szkół była po prostu tańsza i jest. I powiem wam, jak jest. Dzisiaj, na koniec października, cena na rynku dnia następnego to 443 zł za megawattogodzinę. Cena w kontraktach na za rok jest jeszcze niższa, bo eksperci przewidują, że cena energii dalej będzie spadać, 424 zł. To są ceny z października. Rok wcześniej 20% wyżej. Rok wcześniej wystarczył nam rok, żebyśmy o istotny, odczuwalny dla polskiego przemysłu, małych, średnich przedsiębiorstw, samorządów o tyle zbili ceny, żeby nie było potrzebne dla tych jednostek mrożenie cen energii, bo jeszcze raz, w ustawie cena jest wyższa niż w kontraktach. Dzisiaj można zakontraktować energię taniej niż 693 zł. To jest pierwszy wielki fake news. Drugi, kolejny wielki fake news, jak to ceny rosły. Tak jak państwu powiedziałam, ceny przez ostatnie 12 miesięcy na rynku energii spadały. Spadały, bo rząd robi wszystko, by...
Przepraszam bardzo, panie pośle.
Rok temu była droższa niż... No nie, panie pośle, to jeszcze raz. Średnia wartość cen spotowych w 2023 roku wynosiła 537 zł za megawattogodzinę. Średnia wartość cen spotowych, panie pośle Wójcik, w 2023 roku wynosiła 539 zł. Dzisiaj wynosi 443. Cena spotowa na koniec października. Jeśli chodzi o polskie rodziny, myśmy zlikwidowali, wy tylko dawaliście cząstkę energii taniej, a za ludzie, którzy się ogrzewają w postaci energii elektrycznej, które mają grzałki w piecach, które mają bardzo popularne zresztą rozwiązania w gospodarstwach domowych, w spółdzielniach mieszkaniowych, ale także w tych, którzy przeszli transformację indywidualną w piecach przydomowych.
Obniżyliśmy na potrzeby energii cieplnej cenę z 693 na 500 zł za megawattogodzinę, bo zlikwidowaliśmy limity. Średnia dla niektórych gospodarstw trochę ta cena wzrosła o 20 parę procent, ale dzisiaj ją mrozimy, mówimy, nie będzie rosła. Ale gro gospodarstw, które ogrzewa się w postaci energii cieplnej przez energię elektryczną, będzie miała w przyszłej zimy po prostu niższe rachunki. Proszę to docenić i proszę nie mówić nieprawdy. OZE jest tanie, bo jest dotowane. Kolejne kłamstwo, kolejne mijanie się z prawdą. Nie jest to prawda. Wszędzie, ze wszystkich statystyk wynika, że produkcja z wiatru, produkcja ze słońca jest dużo tańszą energią. Nawet jeżeli cap inwestycyjny uwzględnimy, jeżeli uwzględnimy w kalkulacjach amortyzację i CAPEX. Ceny kontraktowe, to już mówiłam. Jeszcze teraz odnoszę. Panie pośle Suski, no po co 21 listopada rozmawiać o cenach, o ustawie, która miała regulować ceny energii w 24? My dzisiaj mówimy o 25 roku. Wychodzimy w przyszłość, bo tak, trzeba do przodu planować działania, trzeba do przodu planować bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo Polek i Polaków i my dokładnie to robimy. Rząd nie zmienił stanowiska. My mówimy cały czas to samo. Trzeba robić mniej więcej przy tak dynamicznym rynku przegląd taryf, przegląd cen energii w odstępach półrocznych i również w odstępach półrocznych je planować. I dokładnie to robimy.